Cześć, witam Cię na blogu PROSPERUJ jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Dzisiaj zadam Ci bardzo ważne pytanie. Czy umiesz marnować swój czas? I czy robisz to regularnie? I być może zaskoczę Cię tym pytaniem, ponieważ ogólnie nikt nas nie uczy tego, aby marnować swój czas, a jeszcze nie daj Boże robić to regularnie, a ja Cię do tego będę chciała bardzo zachęcić. Kiedyś yy, nie umiałam marnować swojego czasu i broń Boże nie robiłam tego regularnie, aż w końcu yy, doszło do mnie takie stwierdzenie, że jeżeli nie mogę marnować swojego czasu, to znaczy, że to nie jest mój czas. Że ja nie jestem właścicielem tego czasu, a ja bardzo chcę być właścicielem swojego czasu. Jeżeli mam ochotę go pomarnować, to mogę to zrobić, daję sobie na to pozwolenie. Zadaj sobie pytanie takie, czy jesteś coachem, który ciągle się rozwija? Jeżeli już coś czyta, no to czyta o rozwoju, czyta książki coachingowe, albo studiuje i bierze kolejny kurs i tak dalej. Czy cały twój czas jest zajęty pomiędzy pracą, domem, edukacją, a pomaganiem innym? Czy masz czas na marnowanie? Jeżeli go nie masz, a miałabyś ochotę go mieć, to dajmy sobie na to pozwolenie, że możesz sobie po prostu mieć czas do marnowania, do czytania książek, które kompletnie nie mają nic wspólnego ani z coachingiem, ani z rozwojem, ani w ogóle z bycią, byciem mądrą. Że możesz obejrzeć kilka filmów na Netflixie, które też kompletnie nic wielkiego nie wnoszą ci do życia. Ten czas odpoczynku, czas ym, resetu, czas robienia tego, co nam w duszy gra albo nie gra i marnowania czasu jest absolutnie bezcenną umiejętnością. Robię to ostatnio regularnie i powiem Ci, że bardzo sobie to chwalę i to, jaki to ma wpływ na mój biznes, na mnie, na mój stan psychiczny. Dobrego marnowania czasu.